123 strzelonych bramkach w eliminacjach, po 50 strzelonych bramkach już w rundzie finałowej. Drużyną, która zwyciężyła, jest to drużyna gościnna w naszym wydziale, jest to drużyna z budownictwa Poszklanie na rusztowanie, która zmierzy się w tym finałowym meczu razem z kadrą dziekańską, z profesorem Włodarskim i z panem prodziekanem Brodnim.
Przede wszystkim gratulacje dla zwycięzców, bo trzeba było strzelić 60 bramek, no i te 10 dziekanu. Nie uczcie się takich rzeczy, żeby dziekanów ogrywać. Zwycięzca jest tylko jeden, także gratulacje. Mam nadzieję, że przyjedziecie w przyszłym roku również na drugi taki festiwal, no nie festiwal, turniej. Przesłanie dla naszych studentów: trenować.